Cześć, witajcie tutaj payro, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Warmerise. I tak, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie na mapce SecretLab. Jest to mała mapa, na której można nabić bardzo dużo zabójstw. I tym razem mam nadzieję, że już dźwięki ogarną, że już nie będzie zbyt głośno. Wiecie, co było w ostatnim odcinku, więc raczej no, zrozumieliśmy się, prawda? To tak, mam już teraz Plasma Guna. To nawet miałem chyba w ostatnim odcinku, nie wiem, nie pamiętam. Nie, miałem, dokładnie, miałem, tylko min nie miałem, a teraz już mam miny. No i postaram się jakoś kosić, nie? Jak się da, tak zrobię, nie? Kurde, coś awczą nieźle. Gdzie się wszyscy podzieli? Niby tyle ludzi, a nikogo nie widzę. O, dostał ktoś moją miną. Cudownie. Szkoda, że nie zdedał, no ale bywa. Shit. A właśnie taka wskazówka. Przed wejściem na drabinę dwa razy skoczcie. To wtedy będzie taki power, nie? Taki boost. Nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale tak dwa razy szybciej wejdziecie na drabinkę. No, dobra. W porywach do 3 razy. Żegnam. No, dobra. W ogóle jak widzicie, to jest ten <clears throat> miotacz ognia. I on jest strasznie słaby, tylko wiecie, jak się już palicie, to was tak trochę odrzuca, więc dlatego się często się przegrywa z taką osobą, która go ma. No ja, widzieliście, to taki hedzik by był. No, widzieliście, ale się bawił ze mną w kotka i myszkę. Double, dobra. Opłacało się poczekać, widzę. No tak, tą bronią to już się ich ciśnie, prawda? W ogóle widzicie, jest double kill, później jest triple kill, a później sitting ducks, aimbot i co tam było jeszcze jakieś, że unstoppable coś tam, coś tam, czyli niepokonany, czy tam nie da się go zatrzymać. Ja wszystko to miałem właśnie, od razu wam powiedziałem ile byłem, miałem właśnie chyba 6 osób pod rząd zabiłem. O, tak się właśnie przysmaża ludzi, takim. O. No i czy to jest dobre, powiedzcie mi. Tak ja sobie, nie?
Dobra. <clears throat> Całe szczęście ja mam jeszcze mojego plazma guna. No, nie ruszaj się, bo muszę cię trafić. Dobrze. I troszeczkę przynudzam, prawda? Prawda. Dosyć cicho gadam. No ale taka przyzwyczajenie takie, nie? Dobra, spalony. Kolejni. Next, please. No widzicie, jakie to słabe jest. Nie, dobra, zmieniam. Orzesz ty, orzeszku ty. Dobra, idę kupić amunicję, bo jeden pocisk to niedużo. <clears throat> Co tu jeszcze chciałbym wam powiedzieć? Możecie się teraz dziwić, dlaczego ja X kliknąłem, żeby otworzyć to menu i ogólnie, żeby kupić ten ammo. O, ale mi wypaskudził brzydko, Jezus, panie, zemszczę się na tobie, nie? Dlaczego ja klikam X? Bo G to było otwarcie wcześniej tego, ale ja sobie zmieniłem, że chciałem na G mieć granaty i miny. Dlatego no teraz otwieram sobie X-em, bo X był jednym z najbliżej klawiszów. Nie muszę się tak za bardzo kombinować, gdzie jest ten przycisk do otwierania tego menu. Kurde, coś mi nie szło dzisiaj z minami, jeszcze ani jednej No tak! Geniusz! Bierze się do dzieła. Coś mi dzisiaj z minami właśnie nie idzie, nie wiem. W ogóle ja mam problemy, bo większość ludzi mnie drażniło zawsze z minami, a ja nie mogę dzisiaj nikogo zabić. Znaczy dzisiaj, w ogóle nie umiem jakoś tak. Te miny mi się wydawały takie OP, już teraz tak bardzo nie są OP, ale nadal są, prawda? Dobra, kurde, co to za przyjemność grania, jak połowa ludzi tutaj z serwera awczy sobie śpi po prostu. Śni na jawie. O. No ten akurat chyba coś robił, ale to... Przemyślałbym to jeszcze chyba. Hecik. <clears throat> Mówię wam, co to za przyjemność jest. Tu jeszcze walnę. O, dobrze. Uciekamy. Miejmy nadzieję, że ktoś się tu... O! Wejdzie. Bum! Coś za piękny kill, prawda? Emocje jak na stadionie. Użysz! O nie, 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 nie. Myślałeś, że tak te miny mnie powstrzymają. O nie, nie, nie. Tu jeszcze, idź. Player pierwszy. Jeszcze nie zdedał, to idę. Bitch, please. Siemanko. A, to ten gościu, który jest u nich pierwszy, to taki snajper zawodowy, tak? Teraz się okaże. Patrzcie, 30 killi i 3 śmierci. Ożeż ty. Pieronie. Double kill. Ale wam zabrałem kille, prawda panowie? Chodź, cieszycie się. Wow.
Widzicie? Aha, bo to ten mędek. Patrzcie, on szedł i zostawił miny ze sobą. Ty, ale to mądre jest. Mądre, a głupie. Hyc. <laughs> O Jezu, przepraszam, tak musiałem, no musiałem. No nie, nie trafię, nie trafię. Właśnie, troszeczkę się pomału rozkręcam. Już tak nie przynudzam jak na początku. Jak na początku, prawda? Shit, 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 shit. No oczywiście ja dostałem moją miną, no bo ona ma zasięg, ale zamiast sieknąć tamtego najbardziej, to ja dostałem, tak szczerze. Dwojga złego dostałem ja. Teraz co ja powiedziałem? Dobra, nic nie słyszeliście. <clears throat> W ogóle możecie teraz wyczuć, że mi się zmieniła trochę jakość dźwięku, może na lepsze, może na gorsze, nie wiem, ale ten mikrofon, który mi się dawało, że jest strasznie już zepsuty, w ogóle się nie nadaje, że tak przerywa, to się okazało, że to było przez lagi. No już po mnie. To było przez lagi, prawda? A i ten. I jednak dobrze nagrywa ten mikrofon. No, jest lepszy trochę od tego, co ja miałem ten nowy. <clears throat> Bo jak tamten, jak się go lekko ruszyło albo się wyłączyło go, to on od razu się przestraił, w ogóle inaczej było mnie słychać i tak dalej. A ten to taki gruby jest, duży, ale dobry jest i koniec. No. Będę mu zawsze wierny. No ja bym go nie zmieniał, skąd? No nawet bym nie prosił o nowy, bo po co, jakby był dobry, ale ja nie wiedziałem, że to tak robiło mi Dxtory, że takie lagi były i to przez to wszystko, no nie wiedziałem, nie wiedziałem. Teraz właśnie sam siebie zabiłem. Cudne, nie? <clears throat> A i teraz już Bandicama tak ustawiłem, a bo dla niewiedzących ja nagrywam teraz Bandicamem. To go tak ustawiłem w tej chwili, żeby nagrywał mi dwie ścieżki dźwiękowe, nie wszystko do jednej. Mi się jednak udało tak ustawić. Co jest bardzo dobre, bo już nagrywam. <clears throat> Także mogę zedytować jaką chcę głośność. O ty, no Jezu, zabrał mi moją broń. Nie rozumiem dlaczego. Dobra, trudno, bywa. Takie życie, Payro. Takie życie. No, widziałem, że tam jakiś zając. Hits, hits. Triple kill. Jezu, miny, miny, miny. Double. Dobra, ale widzieliście, jednak nie panikowałem w ogóle, ani grosza. Tylko się wziąłem do akcji i po prostu zniszczyłem ich kompletnie. Nie mieli ze mną szans. Dobra, tak serio to spanikowałem jak cholera, tylko miny wszędzie poustawiałem i tam 2 kile żem nabił. Zesrałem się miną. O, cudownie.
Przeładowujesz, rozumiem? To dobrze. Wykorzystałem to. Aha. Jestem mądry. Mądry jak nic. Dobra. Dokładnie, jak nic, jak nic. Idź, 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 zanim tam inny mi sieknie w plery. Dobrze. Idziemy teraz tutaj. O, monetka dla mnie, czekasz? No, tak, dziękuję ci. O, patrzcie, jaka zawie... <gasps> Matko. <clears throat> Dlaczego ja nic nie wykorzystałem? Aha, idzie tu ktoś, idzie tu ktoś. Uwaga, robimy tylko Fuck! 10 minut nagrania minęło, a mi się nie chciało zarejestrować tego programu. No kurwa, bla, bla, bla. Przy takich pięknych akcyjkach mi tak wyłącza się i zdedałem przez to, no cóż. Mi wyskoczyło jakieś okienko. Już się bałem, że to jakiś error albo jakaś wiadomość na tym, kurde, Facebooku. Przecież ja nie użyłem Facebooka. Ale na tym, na Skype'ie czy coś takiego, nie? Rozumiecie, rozumiecie. Ale jestem mistrzem. Mistrzem! Ja jestem. 54 kile, 10 śmierci. Cudownie. Miód malina. Uwielbiam tą mapkę, ona jest taka, taka mała, taka słodka, jest tak, tak łatwo tu kile nabijać, fragi. Fragi wszędzie, everywhere. Ty ale no, co mi tak lagujesz? To jeszcze 5 minut nagrania i starczy, nie? Teraz zbieram ogólnie na Gravity Guna, prawda? No to bardzo fajna, bardzo fajna broń. <clears throat> I tam się zbierze, jeszcze z rok będę zbierał, ale się uzbiera kiedyś, prawda? Kurde, no i nie mam szans z takim typem, bo... No cóż, laguje mi jak cholera, jak tak się patrzy na kogoś, to od razu lagi mam, nie? Widzicie, widzicie, teraz mogliście zaobserwować. Też się będę ruszał i co, i co, i co. Kiedyś ci tego heada trafię, patrz. Ja kiedyś ci go urwę, zobaczysz. To może teraz już się przejdę. Po co zwlekać? No nie. I chyba jeden z naszych załatwił już z nim. Słucham? Gdzie on jest? No właśnie. Ze mną się nie zadziera. Come on! Wow! Wow, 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 wow. Tak brzydko postąpiliście, że ja po prostu wam tego nie daruję, no. Fuck. Albo nagram i to dwa meczyki w jednym będą dobre. Albo nie będą dobre. Nie, nie będą dobre. 15 minut to jest maks nagrywania, bo mi się nie chce później tego przesyłać. Pierdyliard czasu.
Może i mam zawalisty internet, ale to nic nie oznacza, że to w ogóle będzie szybciej wszystko, wiecie, trzeba przesyłanie, to przesył jest najważniejszy, a nie tam download, prawda? A z przesyłem to zawsze jest tak średniawo, prawda? Prawda, prawda, prawda. Prawda, prawda. No bo co macie powiedzieć? Nic nie powiecie, tylko oglądacie mnie. Ja nie wiem, dlaczego ja tak się pytam, prawda? Właśnie, pokażę wam teraz takiego trika. Większość ludzi myśli, że tędy się nie da wyjść, ale ja wiem, jak się to robi. Patrzcie, skaczecie i klikacie od razu Ctrl. To jest takie cudne, nie? O, jeden. Kurwa. Dobra, no cóż, trzeba się nie poddawać. Trzeba iść i napieprzać. Ej, oni teraz będą miał takie problemy z nimi. Ej, co ty z ziemi się mi tutaj wyleciałeś? Co cię wystrugali, pajacyku? O, dobrze, idź, idź, tam będzie na ciebie czekała śmierć. O, już mina go załatwiła. Już, już, już. Patrzcie, tam jest druga mina. Raz, dwa, trzy. Nie, trzy, nie, trzy. No! Odsuń się z tym shotgunem. No, dobra. Tylko żeby nie przycelowywać. Odejdź! Odejdź! No spierdalaj mi stąd. Idź. Ja tutaj będę pilnował dupy. Patrzcie, czekajcie, patrzę. <gasps> Dedał. Giń. Mike, no to ten. Idą tu po mnie, zobaczycie. To już będzie po mnie, jak mnie tutaj zobaczą. Trudno. Bywa. No. Czyli... A, dobrze. Jak będę słyszał, że tutaj miny pękają, i to tam widać i słychać i czuć, to od razu będę spieprzał przez okno, mówię wam. Od razu. Obiecuję. W ogóle ciekawy jestem, czy ta seria wam się spodoba, nie? No to chyba nawet, nawet będzie, prawda? Bo już pierwszy odcinek wam tak średnio się spodobał, ale bo wiecie... No chyba cię powaliło!
Cejoty pierdolone, no. No widzieliście, tak chamsko zaczął napierdalać w tą minę moją. No ja go po prostu nie, no kurwa. I już wiadomo dlaczego to takie kurwa playery chodzą i to kurwa, o ja nie wiem, co się tu robi, ja widzę minę, to rozpierdolę, no bez sensu, no na pewno nie moja, no. No nie rozjebała mi mózgu, no ale to pewnie i tak nie moja, no rozwalę, no a co mi tam. Bo jestem jebanym cejocikiem, dzieckiem, które się nie No kurwa, potrzebuje emocji jakichkolwiek, zobaczę, jak wybucha mina moja, no zobaczę, no fajnie, nie? Zobaczył sobie i już rozpierdolił i nas zabili to. Normalnie po prostu, kurwa, ludzie są nienormalni, no. Kurwa, tu jest mini gay. Znaczy tak naprawdę to nie wiadomo, czy to jest gay, czy to jest może minigun. Nikt nie wie, to jest mini gay już. G, a może głupek, nie wiem. Dobra, to może było na tyle w tym odcinku, już jest jakieś 16 minut nagrania. 16 minut 11 sekund, coś takiego. <clears throat> I ja się będę z wami żegnał. Ale to nie, bo wy nie będziecie wiedzieli, bo ja jeszcze pewnie jakieś montaże tu walnę sobie, nie? Nie mówiąc brzydko, bo nie potrzeba. Brzydko to się mówi tylko jak trzeba. A jak nie trzeba, to się nie mówi brzydko. Macie tu min, nasram wam do wyboru, do koloru, dobra. No to by było na tyle, żegnam się z wami, ja byłem Payro, no to Warmerise, mam nadzieję, że czekacie na inne odcinki, jak wam się spodobało, łapka w górę, jak wam się nie spodobało, łapka w dół, jeżeli chcecie widzieć więcej materiałów z tej i nie tylko tej gry, no to oczywiście subskrybujcie, oglądajcie i już, no. Cześć!